Dzień dobry. Jak masz na imię? Jak? Blanka, tak? No ślicznie. To teraz zobaczysz, co zobacz, zobacz zrobimy. Teraz umyjemy ci uszka. Dobrze? Popatrz, jaką mam wodę fajną, widzisz? O, psik. Mogę umyć uszka? Dobrze. O, cyk. Tak umyjemy. Gosia, przypominaj, jakbym czegoś zapomniała.
No pani tam
Umyjemy uszka ślicznie. O, cacy. Pięknie. I teraz weźmiemy pisaczek. Masz w domu mazaczki? Masz mazaczki? Ja też mam takie mazaczki, widzisz. O, takie kropeczki można stawiać, można takie kwiatuszki malować, jakie fajne. Mogę Ci taką kropeczkę na łóżku y, postawić, żebyśmy wiedziały, gdzie mamy przykleić, dobrze? No to połóż, połóż główkę na mamusię. O tak, ślicznie. To jest najtrudniejszy moment. Żeby to było różnie. Nie ruszaj główką, dobrze? To by było dobrze. Pokaż, kochanie. Pokaż. I teraz tutaj. O, tutaj jest. Gosia, daj mi kawałek watki. Bo ja sobie sama zrobię maszynkę. Papierek. Pokażę Ci, jak u nas się ładnie przykleja. O, tutaj mam taką papierek. Ja na razie wezmę papierek. Mam troszeczkę kleju, widzisz? Zobacz, mam troszeczkę kleju, pokażę Ci na rączce. Zobacz, smarujemy uszko takim klejem. Przyklejamy kolczyka. Teraz wezmę kawałek papierku, żeby tylko pokazać. Zobacz, nic nie boli. Widzisz, jak szybciutko się przykleiło? Ślicznie, prawda? Fajnie. Przykleimy tak kolczyczki. Tak, żeby nie bolało, tak? No to posmarujemy tutaj klejem. Cyk, cyk. Ślicznie. Ślicznie. Teraz zabawimy się księżni- w księżniczkę. Księżniczka zamknie zaraz oczka i za dotknięciem czarodziejskiej różdżki księżniczka będzie miała już kolczyczki na uszkach, tak? No to księżniczka zamyka oczka, patrzy prosto i bawimy się w księżniczkę. Pani musi wstać, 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 bo ona musi prosto. Pani y, główkę wyżej troszeczkę, tak prosto, tak. I już za chwilę będziemy, pani bliżej, tak. Już za chwilę za dotknięciem czarodziejskiej różdżki malutka dziewczynka będzie zmieni się w księżniczkę.
I ruszamy główką. I ruszamy tak.
Już? Trzy, cztery.
Ry.
Ślicznie, szybciutko laleczka.
Piękna.
Już, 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 nie płaczę, nie płaczę, nie płaczę.
Jaka grzeczna.
Pięknie, zobacz. To jest nagroda dla ciebie za to, że... Daj spinkę też, przy okazji. <laughs> Za to, że byłaś taka dzielna. Różową może.
Jest pomarańczowa i, i a jest różowa, jest.
Daj różową. I masz taką piękną bluzeczkę, wszystko razem cały czas. Dostałaś w nagrodę teraz laleczkę, że, że byłaś taka dzielna. I teraz jeszcze dostaniesz spineczkę.
O, możemy zapiąć spinkę.
Spineczkę zapinamy.
Aj, oj, oj.
I teraz taką wodą jeszcze.
Ale pięknie.
Jaka piękna. I wodą jeszcze spryskamy, żeby nie bolało. Tak, kochanie? O, cyk, cyk. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Tam.